No witam was, mordy moje kochane, Baltazron z tej strony i co? Kolejny materiał z Last Epocha. Jeśli jeszcze nie widzieliście wczorajszego materiału, to znaczy Last Epoch gra dla uciekinierów z Path of Exile, serdecznie zachęcam, żebyście nadrobili. A dzisiaj materiał poradnikowy, materiał, w którym przedstawię wam mój starter i omówimy sobie krok po kroku, jak mam zamiar rozpocząć kampanię, co chciałbym osiągnąć w ramach kampanii oraz wstęp do tego, jak powinien wyglądać mój endgame. Oczywiście pokażę wam też planer. Planer będzie zawierał itemy raczej przykładowe, takie itemy, które wydają mi się na chwilę obecną silne. Natomiast, drodzy widzowie, jest to koncepcja mojego buildu. Jeśli chodzi o aktualizację, to przez pierwsze kilka dni, prawdopodobnie jak już dojdę do endgame'u, będę nagrywał materiał aktualizujący, materiał, w którym wytłumaczę wam, jak takim moim buildem progresować dalej, jak osiągać coraz lepsze itemy oraz jak docelowo chciałbym, żeby mój build się w endgame'ie zachowywał. Jakie są plusy, jakie są minusy, czy polecam, czy nie. Także widzowie, bez zbędnego pierdzielenia, zapraszam na materiał. No i co? I ty się dałeś nabrać, że już materiał wleci. Przecież ty chyba mnie nie znasz. Pierwszy raz tu jesteś. Chłopie, teraz leci reklama.
Siedem dni super okazji w sklepach euro.
Reklama, w której ja zachęcam cię, żebyś zostawił suba, napisał w końcu ten pierdolony komentarz, bo ani razu jeszcze nie napisałeś, ani razu. I nie mówię tutaj do ciebie, stały widzu, bo ty piszesz komentarze, ty jesteś szefem, ale wszyscy pozostali, no gdzie jest wasz komentarz? Przecież ja po to się staram, produkuję, wysilam, mówię cały czas o tych komentarzach, żebyś ty go w końcu napisał. No. Dobra widzowie, no i co? Witam w mojej kuchni, jesteśmy na fakcie pierwszym i omówimy sobie wstępny zarys levelowania, ponieważ uważam, że akolitka, bo jeszcze nie jesteśmy nekromantką, w tym aspekcie jest bardzo silną klasą. I jeśli się dobrze pogra w early game'ie, to tak naprawdę szybkie wejście do ascendancji i już skalowanie siły naszych minionów tutaj może zrobić bardzo dużą robotę. I widzowie, teraz tak, chciałbym wam przedstawić, jak na początku rozdaję drzewko pasywne. I oczywiście jesteśmy jeszcze, tak jak wspomniałem, akolitką, nekromantka jest zablokowana, więc musimy sobie radzić a propos tej ascendancji tutaj. Ja rozpoczynam od rozdaniu pięciu punktów w aurę krwi, która zwiększy nam obrażenia i obrażenia sługusów o bardzo przyjemny procent. Dodatkowo po przekroczeniu pięciu punktów, czyli w momencie, gdy ta złota linia przekroczy wygłodniałe dusze, wchodzę w mroczny rytuał, który dodatkowo zwiększa inkantację, czyli przyzwanie sługów, tempo przyzywania sługów i dodaje im attack speed, dzięki czemu moje miniony atakują szybciej, a już tutaj troszeczkę damage'u im zwiększyliśmy. I rozdaję tu około pięciu punktów. Wydaje mi się, że to jest optymalna wartość. W momencie, kiedy mamy tu rozdane pięć punktów i tutaj pięć punktów, możemy przejść do golema i golema gramy od razu. I gramy pakt krwi. Tutaj na chwilę obecną rozdałem tylko trzy punkty, no bo mniej więcej wynika to z mojego levela.
I potem resztę punktów rozdajemy w aurę krwi, żeby teraz kolejny level rozdać w karmazynowe obżarstwo. Następne ścieżki levelowania osobiście polecam rozdać ostatni punkt tutaj, dorzucić dwa punkty tutaj i w tym momencie będziemy mogli wziąć duchową egidę, która dodaje nam pancerz na poziomie trzecim, na poziomie trzecim, przepraszam, dla naszych minionów. Mniej więcej na tym etapie już będziemy mogli rozdawać punkty nekromantki, ale to omówimy w drugim punkcie. Na razie jesteśmy w tym punkcie pierwszym, przed rozdaniem dopiero, przed rozdaniem ascendancji. Jeśli chodzi o skille, bo to jest akurat ważniejsze niż samo drzewko, to ja osobiście, jeśli chodzi o specjalizację, na początku jako pierwszy skill do wyspecjalizowania wybrałem miniony, ponieważ jestem minioniarzem, nekromantą. Także jeśli chodzi o pierwsze punkty, które rozdajemy, ja na chwilę obecną mam ich sześć i za niedługo wpada. A widzisz, widzu, sorry, ja mam pięć plus jeden, dlatego że dropa mi mega R N G zbrojka. Ale co do zasady mam pięć punktów, zaraz wpada szósty, no i mam ten jeden, którego no, na dziewięćdziesiąt procent raczej ty mieć nie będziesz. Więc na chwilę obecną rozdaję punkty w, na początku w bezbożną wściekłość, tak żeby zwiększyć attack speed i inkantację oraz movement speed, ale samo w sobie to nie jest aż takie ważne. Rozdajemy tutaj dwa punkty po to, aby osiągnąć łowcy szpiku, czyli plus jeden summon. Drastyczne zwiększenie obrażeń, każdy chce w early game po to pójść. Następnie dwa kolejne punkty tutaj w nekrotyczny wyrok. Tutaj jakieś znowu statystyki, które tak naprawdę są mniej ważne, aby znowu otrzymać plus jeden do summona. Następnie będę kierował się po, jak kto by się spodziewał, kolejnego summona. Tym razem musimy wydać w nieograniczoną nekromancję dwa punkty i osiągnąć kolejnego summona. I mniej więcej na tym etapie tu już będziemy powoli gdzieś koło tej ascendancji będziemy zakręceni. Jeśli chodzi o drugi spell, na chwilę obecną jest, są to wygłodniałe dusze, które są moją umiejętnością, nazwijmy to aktywną umiejętnością, którą zamiast samych summonów, które oczywiście biją bardzo przyjemny damage, to wygłodniałe dusze to jest mój skill, którym ja zadaję obrażenia. I polecam wziąć je jako drugie. Widziałem i zresztą zdarzało mi się też wygłodniałymi duszami levelować na początku. Tylko z mojego doświadczenia wynika, że one po prostu dosyć dużo many zżerają. Oczywiście zaraz przejdziemy, jak tą manę zbijać, żeby te dusze były tanie i żebyś mógł nimi spamić, ale tak jak mówię, ja osobiście będę startował z kościotrupami na start, ponieważ też myślę, że sam widzu to zauważysz, damage się będzie zgadzał. Jeśli chodzi o wygłodniałe dusze, pierwszy punkt rozdaję w rój dusz. Dodatkowe dwa pociski i plus dwa kosztu many. Mam tu rozdane dwa punkty, ale zaraz do tego przejdę. I tu chciałem pójść od razu po minus dwa koszty many, ponieważ ogólnie co do zasady te dusze są stosunkowo mało manożerne. Ja mam tylko siedemdziesiąt many, a każde kastowanie pojedynczego salwy dusz kosztuje mnie many dziesięć, plus oczywiście regeneracja to się jakoś w miarę stabilizuje. Ale pierwsze dwa punkty rozdajemy w rój dusz, potem Królestwo Nieumarłych, żeby ten koszt zbić.
i dopiero potem rozdajemy dodatkowe pociski, żeby ta mana na pewno nie była problemem. Ja tu na chwilę obecną wziąłem żarłoczność, natomiast muszę przyznać, nie jestem do końca przekonany. Tak naprawdę to jeszcze tego nie zrespekowałem, ale docelowo prawdopodobnie drugi punkt, czyli w sumie czwarty, powinniśmy rozdać w Królestwo Nieumarłych, po prostu żeby ta faktycznie mana problemem nie była. Jeśli chodzi o ten etap rozgrywki, to tak naprawdę wszystko. Jeśli chodzi o skille, którymi gramy, no to oczywiście summony. Ja mam summonów pięć, wynikając, wynika to z mojego rozdania drzewka. Za niedługo pojawi się siódmy plus kolejny wynikający z ascendancji y, nekromantki. I dodatkowo te dusze jako spell aktywny. I jeszcze zanim dojdziemy do szkieletów magów, wytłumaczę w dalszej części, dlaczego szkieleci magowie są tak ważni, to gram jeszcze T P K jako movement skill, coś co oczywiście no, przyspiesza mi speedrunowanie kampanii, no ponieważ jak każdy gracz chcemy kampanię przechodzić optymalnie. Dodatkowo moja Big Mama Golem, chyba nie tu muszę tłumaczyć, golem to golem, golem zawsze spoko. I ostatni spell to jest klątwa, też myślę, że tu specjalnie niczego tłumaczyć nie trzeba, klątwę nakładamy raczej, gdy mamy paczkę wrogów albo bossa na pojedyncze małe moby, klątwa tak naprawdę to widzu nawet jej nie zdążysz skastować. Ok, widzowie, i teraz mamy etap po prostu kampanii, bez wchodzenia w poszczególne akty, w poszczególny poziom. Chciałbym wam zwrócić uwagę, jak progresować, jak levelować i na co mniej więcej w kampanii zwracać uwagę. Oczywiście, słuchajcie, pamiętajcie, kampania to jest taki etap w naszym gameplayu, że tak naprawdę co nam dropnie, to gramy i raczej nie wchodzimy za bardzo w szczegóły. Oczywiście tak naprawdę najważniejsze będzie dla nas drzewko pasywne i od niego zaczniemy. Także dokończamy levelowanie, przepraszam, naszą postacią. Tutaj w ogóle oczywiście pamiętajcie, że cały planer będziecie mieli w opisie. Zachęcam do zerknięcia, zachęcam do edytowania mojego buildu. Przecież nikt nie mówi, że musicie grać notki jeden do jeden. Czytajcie, sprawdzajcie. Tutaj jesteśmy na tym etapie, którym byliśmy już, którego już omówiliśmy mniej więcej wcześniej. Jesteśmy mniej więcej na levelu dwudziestym i na tym levelu już wychodzimy z naszej akolitki i przechodzimy do ascendancji, do ascendancji nekromantki. Widzowie, sama ascendancja nekromantki została tutaj wybrana, myślę, w sposób oczywisty. Plus jeden szkielet, plus jeden mag szkielet i dodatkowo twoje miniony biją pięćdziesiąt procent increase damage. Także ascendancja sama przez się się obroniła i pierwsze punkty po wbiciu już ascendancji rozdajemy w Risen Army, czyli pewnie jakaś powstała armia, armia powstałych. No niestety planer jest po angielsku. No i tutaj mamy po prostu zwiększony minion damage. Idąc mniej więcej dalej, na tym etapie, i to jest dosyć ciekawe, to jest osobiście uważam mój tech, rozdajemy pięć punktów w ascendancję Warlocka, aby otrzymać skill Chaos Bolty. I tak naprawdę widzu, od tego momentu Chaos Bolty wypierają te dusze, te główki, czaszki, które latają, I Chaos Bolt jest naszym skillem aktywnym. Moim zdaniem po prostu wystarczy rozdać pięć punktów w Chaos Flame i tak naprawdę mamy już od tego momentu wszystkie punkty w tej ascendancji rozdane i mamy Chaos Bolta. Lecąc dalej, oczywiście jesteśmy dalej w ascendancji Nekromantki i tu, jak widzisz, widzu, planer wszystko po kolei ci będzie tłumaczył na przestrzeni levelowania. Oczywiście omówimy, na co zwrócić uwagę szczególnie. No mamy te pięć punktów tutaj rozdanych. No i trzeba gdzieś mniej więcej na tym etapie, na tym etapie tutaj dokładnie no jakieś punkty dalej rozdać, żeby ta żółta, złota linia progresowała dalej. No i ja tutaj proponuję rozdawać dodatkowy damage i przechodzimy w tym miejscu do momentu aż, o, i to jest właśnie dosyć istotny punkt krytyczny, ponieważ tu, widzowie, mamy Unbound Necromancy, czyli plus jeden szkielet, a jak już usłyszeliście wcześniej, ja mam jakąś manię na temat dodatkowej liczby szkieletów, lubię, jak tych szkieletów jest typowy rój, a więc tutaj już w tym etapie, mimo że jeszcze linia nie dotarła, rozdajemy pierwszy punkt. Rozdajemy dlatego, że tu będziemy musieli w Mortal Theater, bodajże tak się to nazywa, rozdać aż pięć punktów, ponieważ te pięć kropek tutaj świadczy dopiero kiedy będziemy mogli tą liczbę odblokować. A więc rozdajemy tutaj pięć punktów i jak widzisz, widzu, na planerze idealnie takiej konfiguracji, czyli pięć, dziewięć, jeden, pięć, insta mamy Unbound Necromancy, czyli plus jeden szkielet, co tak jak wcześniej mówiłem jest idealnym sweet spotem damage'owym. Lecąc dalej, tu musimy rozdać punkty, żeby przejść do tej linii i tu rozdajemy w Unearthed Arms, to oczywiście Minion Phys Damage, chyba też za bardzo tłumaczyć nie trzeba. Lecimy dalej, rozwijamy przez Frantic Summons, tutaj dodatkowe dwa punkty, tak naprawdę, przepraszam, trzy punkty w Tyrant, aby znowu tutaj otrzymać plus jeden szkielet. No oczywiście, tak, dokładnie widzę, ty dobrze wiesz, o co mi chodzi. No i tutaj widzę, jak widzisz, jeszcze musimy tym, y, tutaj tą noteczką przeskoczyć, żeby otrzymać tą, ten, ten, ten Tyrant's Legion i potem jak już to otrzymamy, to rozdajemy tylko jeden punkcik, ponieważ tutaj jak widzisz, widzu, does not scale with points allocated, czyli maximum number of skeletons plus jeden za tylko jeden punkcik. Super sprawa, zawsze chcemy to wziąć. I tak jak tu już widzu dalej, dalej planer pokazuje, rozdajemy kolejne punkty. Dopiero gdzieś, o, i gdzieś to jest ten etap, rozdajemy już punkty z powrotem w akolitce, ale to już jest etap późny, bo to już jest bardzo wysoki level, prawdopodobnie koło levela osiemdziesiątego, dziewięćdziesiątego, także to omówimy sobie w endgame'ie. Ale to byłoby drzewko pasywne, powiedzmy na kampanię, ono prawdopodobnie gdzieś ci się tak, żeby być szczerym, no co, no zamknie gdzieś pewnie tutaj, gdzieś na tym etapie już będziesz powoli, gdzieś na tym minionie będziesz wchodził w endgame, nawet może wcześniej, zależy jak szybko będziesz progresował, szybko levelował, więc oczywiście zachęcam do obejrzenia planera, planer jest widzu dla ciebie, ale też pamiętaj, jeśli brakuje ci czegoś, brakuje ci defensywy, brakuje ci ofensywy w jakimś aspekcie, zmień to, dodaj sobie własne punkty, przecież ta gra jest prosta, tych notek tutaj jak widzisz nie ma tyle co w Path of Exile jeden, możesz kombinować i do czego też tak naprawdę bardzo cię widzu zachęcam. I pamiętaj, jeśli będziesz miał jakieś pytania odnośnie mojego buildu, Stary, wal śmiało. Wal śmiało, bo ja po to tu jestem, ja po to to nagrałem, żebyś ty przyszedł do mnie pod komentarzem i powiedział: eee, nie działa, eee, coś popsułem, eee, jak to naprawić? Ja ci naprawdę chętnie pomogę, bo tak jak powiedziałem kiedyś, ja tu jestem dla was, a nie wy dla mnie, więc po prostu zachęcam do pisania komentarzy w taki sposób. Jeśli chodzi oczywiście o skille w tej kampanii, to tak naprawdę względem punktu pierwszego się nic nie zmienia. Gramy szkieletów, gramy skeleton magów, ale to faktycznie to jest coś nowego i to omówimy sobie szczególnie. Gramy golema, gramy kersy i gramy Chaos Bolty jako mój tech, który wprowadziłem po prostu w ramach swojego buildu. I mamy chyba jedną z ciekawszych rzeczy, to znaczy rozwój naszych skilli, naszych minionów. Na początku byliśmy mniej więcej na tym etapie. Tu jak widzisz, widzu, rozdajemy, tak jak wcześniej wspomniałem, po dodatkowego szkieleta, po to, żeby już mniej więcej na tym poziomie to gdzieś powiedzmy będzie kampanię i no trzy czwarte kampanii przechodzimy w obrażenia od żywiołu i konkretnie żywiołu lodowego. Będziemy zamrażać przeciwników. I jak widzu widzisz po tych takich no, symbolach, ikonkach pod każdym spelem, tutaj tego mrożona się tutaj robi sporo i zaraz ci też wytłumaczę, dlaczego chcemy skalować akurat cold. Oczywiście w momencie, w którym już będziemy mieli wydane te pięć punktów i będziemy mieli dostęp do Chaos Boltów, to te czaszeczki nasze respekujemy i wchodzimy w Chaos Bolta. I omówmy sobie na szybciutko, jak, co bym tutaj oczekiwał po tym Chaos Bolciku. I oczywiście lecę pod zwiększenie ilości projectili, tak naprawdę zwiększenie damage'u tego skilla na jednym kaście. Wchodzimy tutaj w cast speed, proj speed, yy, zwiększony area of effect i dodatkowy projectile. Ale pamiętaj, to też zwiększa ci manę i to uwaga, o dziesięć. Dlatego polecam nie szarżować z tym. Jeśli widzisz, że twój build ma problem z maną, to raczej staraj się tutaj za dużo punktów nie wydawać. Jeden punkt to jest spoko, dwa punkty ekstra, trzy ja nie polecam. Moim zdaniem braknie ci many. Dlatego na tym etapie mniej więcej wydanych siedmiu punktów już powoli kieruję się w lód, w obrażenia od colda. Tak zresztą jak tu skalowałem w przypadku minionów. I oczywiście dalsza progresja, no to będzie wynikowa w endgame'ie i domówimy sobie to w następnych krokach. Jako trzeci punkcik, czyli trzeci skill tak naprawdę, rozwijamy golema. I golem to akurat dosyć prosto, skalując naszego golema, no już te skille lodowe będziemy mieli, więc tu idziemy od razu tak naprawdę pod zwiększenie ilości golemów, ale potem, to, to są punkty, które tak naprawdę dostaniemy na start, praktycznie z automatu wchodzimy w golema lodowego, aby bił lodowymi obrażeniami i stunował, chillował przeciwników. Także tu nie mamy się specjalnie co mówić, golema potem boostujemy tak jeszcze dodatkowo, żeby robił jako support dla naszych minionów. I teraz widzowie, tak, to w ogóle tak naprawdę mm, możliwe, że będzie wypadało zagrać przed golemem, jeśli chodzi o kolejność w rozdawaniu punktów naszych skilli, ponieważ mamy mage i widzu, twoje celne oko już może to zauważyło. Ja tu nie gram teleporta, na pasku skilli nie ma tego plot T P K, ja to na to, na to mówię. I ktoś powie, no to jesteś odklejony, stary, ten build jest zero na dziesięć, przecież jak ty możesz nie grać T P K? A widzu, widzisz, ja tu cię zaskakuję, biorę cię z flanki, karpia trzeba najpierw ogłuszyć. Ja tu gram T P K, ponieważ Last Epoch jest na tyle flexible grą, Że ja tutaj mogę grać jako Summon Skeleton, Skeleton Mage, jako tepek. I widzu, insta lecimy w tą lewą stronę pod notkę Grave Passage, która daje nam, że w momencie summonowania mamy po prostu T P K, takiego zresztą jakiego, jakiego byśmy mieli w momencie grania y, transplanta, czyli zwykłego T P K. To jest super możliwość, bo zaoszczędza nam na pasku skilli dodatkowy, po prostu mamy dodatkowy skill, który przeznaczymy oczywiście na aurę, ale do tego zaraz. Także widzu, pierwsze punkciki w Insta Grave Passage, abyśmy mieli T P K. A oczywiście później, no to rozdajemy miniony lodowe, tak aby nasze obrażenia od Colda się skalowały. I to myślę, widzu, na tym etapie wszystko, ponieważ oczywiście Curse będzie mówiony w dalszej części. Na tym etapie nie ma sensu wchodzić w Curse'a, ponieważ to już jest spell piąty i no w kampanii nie dojdziesz do niego, więc na tym etapie tak naprawdę trzy skille: Summon Skeletons, Chaos Bolty i Summon Skeletal Mage. To są trzy spelle, które chcielibyśmy grać na samym początku. A tak naprawdę do momentu, kiedy nie mamy Skeletal Mage i nie możemy na nich rozdać Grave Passage, czyli T P K, no to wtedy do, tej, do, tej, do tego momentu gramy po prostu Transplanta i nie gramy Curse'a. Zamiast Curse'a tutaj będą po prostu zwykli magowie, a tu będzie zwykły tepek. I oczywiście Chaos Bolt jako main skill, szkielety jako główne źródło obrażeń, golem to golem, Transplant tepek, Skeleton Mage jako utility. Widzu, itemy na kampanii tak naprawdę to jest, co ci się założy. Jeśli założą ci się rękawiczki z minion damage'em, super. Zbroja z increased healthem, cudownie. Oczywiście będą pewne sweet spoty, ale masz je rozpisane w poradniku, w planerze. Także na chwilę obecną pozwolę sobie ominąć to, tak, bo i nie ma sensu wypisywać konkretnych przedmiotów, zwłaszcza że tutaj w crafting nie jest aż tak deterministyczny jak na przykład w P O E jeden, więc tu prawdopodobnie sobie poradzisz po prostu. Warto zwrócić uwagę, widzu, no grasz minionami. Minion damage, jakieś resisty, movement speed na butkach, zdrowie, resisty, tak jak już wcześniej wspomniałem, to wszystko ostatecznie po prostu ci zaprocentuje. A jakie ty tam dokładnie proporcje, czy będziesz miał trochę więcej mikro, mi-, minion damage'u, czy mniej, to dobrze wiemy, że w kampanii to nie ma za bardzo znaczenia. No i widzu, to na tyle. Tak jak wspomniałem na początku materiału, będzie aktualizacja, będę rozwijał ten mój buildzik w endgame'ie. Pokażę ci, jakie konkretne unikaty gram, na jakim legendary potencjale, jakie idole mam zamiar włożyć do swojego drzewka, bo to akurat nie jestem jeszcze przekonany, oraz jak mój build adaptuje się do, no, tak na przykład wzrastającego poziomu monolitów. Może się okaże, że ten build będzie średni albo będzie wybitny. Także widzu, tak jak powiedziałem, spodziewaj się aktualizacji i pamiętaj, na chwilę obecną, na potrzeby kampanii i wczesnego early game'u masz rozpisany build w Last Epoch Tools, czyli w takiej stronce, gdzie można tak naprawdę tworzyć swoje buildy. Jeśli zauważyłeś pewną nieścisłość, daj komentarz. Nie boli mnie to. Mam zamiar, tak jak wspomniałem, rozwinąć ten build, tak aby po prostu spełniał wszelkim standardom gry w hack and slashe. Widzu, podobał się materiał? Daj subka. Nie zabieram ci więcej czasu. Ja byłem Baltazron. Trzymajcie się. Pa, pa.